Teraz w tym module pokażę Ci, czym jest piksel Facebooka, jak go zainstalować, jak ustawić zdarzenia niestandardowe i standardowe. To wszystko wytłumaczę w tym module. Ale to zacznijmy od tego, czym jest w ogóle piksel Facebooka. Najprościej mówiąc, jest to kod, który instalujemy poza platformą Meta. Czyli to są, to jest coś jak strona internetowa. Jeżeli chodzi na przykład o stronę internetową, wgrywając taki kod piksela Facebooka na naszą stronę W W W, możemy zbierać różne zdarzenia, jak na przykład zakup, czy dodanie do koszyka, czy może przejście do płatności, albo jak ktoś się zapisał nawet na jakiś webinar, czy pobrał coś darmowego, wysłał do nas jakieś zapytanie, to te wszystkie zdarzenia dzięki pikselowi Facebooka możemy wysyłać bezpośrednio do menadżera zdarzeń w reklamach. Czyli możemy dzięki temu zbierać te wszystkie informacje, czy ktoś odwiedził naszą stronę na, na stronie W W W, czy dokonał jakiejś konwersji standardowej, niestandardowej, o której też będę później mówił. Czyli jesteśmy w stanie coś, co jest poza Facebookiem, poza Instagramem, zbierać takie informacje i wysyłać bezpośrednio znowu do Facebooka czy do Mety w tym przypadku. Jeżeli chodzi o piksel Facebooka, to jest coś, co musisz mieć zainstalowane, jeżeli wysyłasz do swoich reklam osoby na zewnątrz, czyli poza Facebookiem i poza Instagramem.